Jak wiele cudzego utworu możesz zaczerpnąć do swojego? O rany, tutaj zmagam się z licznymi mitami. Wytłumaczmy to sobie może na przykładzie muzyki. Moja żona lubi Pink Floyd i nie lubi tego przykładu, ale właśnie dlatego się tym posłużymy. Jeżeli weźmiecie sobie pierwsze dziesięć sekund piosenki Pink Floyd, to prawie że nie wiadomo, która dopiero się zaczyna. A ja lubię Queen i mogę powiedzieć, że jeżeli weźmiesz sobie tyle, to już może być za dużo. Czyli niestety po prawniczemu. Odpowiedź brzmi, to zależy. To nie jest tak, że granica przebiega na jednej sekundzie albo dziesięciu sekundach. Chodzi przede wszystkim o rozpoznawalność tego pierwotnego, zaczerpywanego utworu i o jakieś rozsądne proporcje. Bardzo odradzam Ci na przykład konstrukcję, w której wrzucisz sobie trzyminutowy filmik na YouTube'a, w którym dwie i pół minuty to jest cudza treść, a Ty od siebie dodajesz punkt. To jednak trochę za mało. Podsumowując, nie dajcie się mitom, że jakaś liczba sekund, jakaś liczba taktów, jakaś liczba nut jest dopuszczalna. Ci z Was, którzy nie są z branży muzycznej, analogicznie nie dajcie się podobnym mitom o grafice i jej częściach. Dzięki temu nagraniu wiecie już, od czego to zależy.